Brak. Jak zwykle coś musi się zepsuć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku programu Sobota Dzień Kota. Ja nazywam się Antek Kowalczyk, a dzisiaj, no właśnie, miałem przenieść się na działkę i trochę podłubać, ale pogoda nie sprzyja, więc zostaję przy tradycyjnym systemie napraw pod blokiem. Dzisiaj przenoszę się do wnętrza, sprawdzę, co nie działa i co będę mógł naprawić sam, a gdzie będę potrzebował pomocy. Zapraszam. Nie bez powodu zacząłem od drzwi pasażera. Tutaj brakuje chromowanej osłony popielniczki. Powinno to wyglądać w ten sposób i powinna się ona chować przy otwarciu. Niestety odpada, tak więc będę musiał to jeszcze raz przykleić. To samo będę musiał zrobić z popielniczką u pasażera z przodu. Na pewno będę musiał sprawdzić, co się dzieje z przyciskami opuszczenia szyb, dlatego że nie świecą, a także nie działają. To samo dzieje się po drugiej stronie i tylni pasażerowie muszą prosić mnie, abym otworzył im okna. Nie wiem, czy poradzę sobie sam, czy będę musiał prosić elektryka, więc odłożę tą naprawę na późniejszy etap. Ostatnią rzeczą z tyłu będzie wymiana żarówki w podświetleniu zapalniczki. To co? Przechodzimy teraz do przodu. Pokażę Wam, z jakimi problemami musi się zmagać kierowca. Przede wszystkim do wymiany będzie podświetlenie tych czterech przycisków, ponieważ w nocy są one czarne i nie można znaleźć ich, a także podświetlenia w środkowej części panelu sterowania klimatyzacją. Żarówki w przyciskach postaram się wymienić teraz, natomiast na panel klimatyzacji przyjdzie pora później, a jeśli chodzi o wybierak, tutaj też pozycje powinny być podświetlone w nocy, czego obecnie nie mogę zaobserwować. Zacznę od podświetlenia popielniczki. Popielniczkę mam już wyjętą, ale również wyciągnę teraz listwę ozdobną wybieraka. Ten guzik powinien się świecić. Niestety, aby się do niego dostać, będę musiał zabrać to do domu. Po 2 godzinach udało mi się rozebrać przycisk i wydłubać żarówkę z gumowej oprawy. Po wymianie żarówki i uważnym nasadzeniu niebieskiego kapturka mogę zamontować przycisk w samochodzie. Dobra, zrobimy tak. O, delikatnie. Tutaj na szczycie, po zdjęciu tej osłony, pokazuje nam się żarówka. Ja ją już szybko wymieniłem, używając pensety i Ha! Tak więc jeden mały krok do przodu. Tu mamy starą, starą żarówkę, a nowa już jest zamontowana. I kiedy skończę tutaj przy skrzyni biegów, no to wtedy zamontuję popielniczkę i zobaczymy, jak to wszystko świeci. I jeszcze taka sytuacja, jeśli palicie papierosy, a zamierzacie sprzedać samochód jako od osoby niepalącej, że nigdy nie było palone, to nie warto ściemniać, dlatego że o właśnie w takich różnych miejscach ten popiół się zawsze gdzieś tam dostanie, tak więc no łatwo to można sprawdzić, że ktoś kopcił w tym samochodzie. A teraz przejdę do tylnej zapalniczki. Wszystko oryginalne kasety. Proszę bardzo, z hologramem. Teraz musiałem wyciągnąć takie oto bolce. Wyskakuje to, trzy śruby i pozamiatane. Dobrze, środkowa część konsoli jest wyjęta, wymagało to rozpięcia tutaj dwóch wiązek i niestety tu trzeba siłą wyszarpnąć tą oto żarówkę. Dobra. I teraz najbardziej spektakularna operacja, czyli wyciąganie tak zwanej skoczni, czyli tego ozdobnego drewna. Tutaj są takie dwie motylkowe, dwa motylki. A, dobra, to musimy dać na N, O, dobra. I wyciągnąłem tak zwaną skocznię. I kolejne śruby do odkręcenia. O, super, o to mi chodziło. Doskonale. I panel klimatyzacji jest w moich rękach. Jeszcze chwilę. Dobra, mamy to. Tu jest żarówka, ją wyciągnę. Zobaczę, co to w ogóle jest za żarówka. No proszę, a oto nasi bohaterowie. Tu oczywiście samochód musiałem rozebrać. O, a to jest nasz panel i to są żarówki. Odpowiadają za podświetlenie tych przycisków, a także za jedno z tych pokręteł.
Czyszczę oprawki, po czym montuję w nich nowe żarówki. Teraz tylko muszę to poskładać. Montuję panel w samochodzie i teraz mam trochę gimnastyki, czyli montaż środkowego modułu, skoczni, obudowy wybieraka i na końcu popielniczki. Gotowe.
Przechodzę do konsoli. Te guziki Teoretycznie, o, już się wyjmują i tu jest właśnie, o, żarówka. Tak samo tutaj. Delikatnie. Pyk. Tu jest niebieska, taka jakby przysłona i jeśli zaświecimy czymś białym, to będzie po prostu niebieskie. Dlatego też białe oświetlenie, no niestety nie wchodzi w grę, a chciałem. Oto są te maleństwa. Będę teraz wymieniał na takie oto żarówki. Zobaczymy, jak to zadziała. To jest żarówka na wzór i do niej będę musiał dociąć tą żarówkę, która niestety nie ma tego plastikowego cokołu, ale o właśnie, to jest ten kłopot, już jedna mi wpadła. Ale to jest właśnie taka przygoda z Jaguarem. Niektóre elementy są, jak to się mówi, swoiste. Okej. Dobra, teraz panel sterowania światłami. I te przyciski również będę wymieniał, tak samo jak w przypadku konsoli środkowej. Przyciski mam już wyjęte. Tylko trzy. Świeci wszystko i nie wadzi. W takim razie przyczepiam przycisk. No. Dobra, ruszam do mechanika. Przynajmniej nie zepsułem samochodu. Czekając na kolegę, zamontuję sobie chromowaną listwę, którą niedawno kupiłem. I już jest ładnie.
Nie. I tak to nauczony przygodami z Jaguarem postanowiłem zamontować ją na wcisk. Trzyma się bardzo mocno. Myślę, że skutecznie. Myślę, że robota udała się.
Wracam właśnie od mechanika. Wiem, czym będziemy się zajmować w najbliższym czasie. Te informacje zachowam na kolejne spotkanie. Z tyłu muszę jeszcze podłożyć pod tablicą rejestracyjną taką ramkę chromowaną. W ten sposób będę miał już założony cały dostępny chrom, jaki jest w tym modelu.
Czas zakończyć ten chromowany szał i podłożyć tutaj chromowaną listwę pod tablicę rejestracyjną. Kupiłem takie coś. To się nazywa Altigiri i to są ramki bez tej dolnej części, gdzie normalnie są na przykład reklamy. I zaraz spróbuję to zamontować. Dobra, chyba muszę skoczyć do domu i zaatakować wiertarką. Także do zobaczenia za chwilę. A tak się to prezentuje.
No i udało nam się dotrzeć do końca odcinka. A nie było łatwo, dlatego że musiałem poświęcić sporo czasu na research, dlatego że większość żarówek, które wymieniłem, są albo niestandardowe, albo kosztują po 20 parę złotych jako część zamienna Jaguara. Dlatego musiałem troszkę posiedzieć, znaleźć parametry tych żarówek i dokupić w sklepie elektronicznym. Wszystkie parametry żarówek znajdziecie w opisie pod programem. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek. Jeśli tak, dawajcie łapę w górę, komentujcie, a także nie zapominajcie o starszych filmach oraz subskrypcji kanału. Do zobaczenia!